Polskie firmy ciepłownicze znają sytuację, natomiast czy są gotowe na wyzwanie, to powiem szczerze, to nie jest pytanie, na które można dzisiaj dać odpowiedź jednoznaczną. To, co się ma stać, mniej więcej zostało zdiagnozowane, czyli że trzeba będzie przy takiej strukturze paliwowej jak obecnie wykonać ogromną pracę w zakresie dostosowania instalacji do standardów emisyjnych. To to, że produkcja energii cieplnej czy ciepła i energii elektrycznej w oparciu o węgiel kamienny będzie kosztowała wygasający strumień darmowych uprawnień do emisji CO2 i to wszystko przełoży się na cenę, to wszyscy o tym wiemy. Jest tylko oczywiście kwestia dyskusji, ile to będzie kosztowało, jako że tutaj możliwe są różne scenariusze i różne efekty ekonomiczne. Na pewno budzi to wątpliwość, bo w wielu przypadkach ten już prosty rachunek ekonomiczny pokazuje, że może się zdarzyć taka sytuacja, iż wszystkie koszty, które z tych uwarunkowań zewnętrznych zaistnieją, mogą nie pozwolić egzystować dalej na lokalnym rynku ciepła w konkurencji z innymi sposobami zaopatrzenia w ciepło. A ta konkurencja, jeżeli byśmy chcieli popatrzeć, ona nie jest jednoznaczna, ze względu na to, iż owszem, porównując się do podobnych jakościowo sposobów zaopatrzenia w ciepło, możemy tą konkurencję wygrać, czyli możemy utrzymać lokalne rynki ciepła, natomiast jeżeli wygrają nierówne warunki gry, no to wtedy się może okazać, iż nie da się utrzymać w dłuższej perspektywie czasowej dostarczania ciepła, jeżeli konsumenci będą decydować o byciu lub niebyciu tylko poprzez pryzmat ceny ciepła. W zakresie instalacji tych dzisiaj objętych systemem IED, czyli te, które będą podlegały na przykład konkluzjom BAT, to wzrosty cen produkcji ciepła, wzrosty kosztów jednostkowych produkcji ciepła sięgają nawet 40%. To oczywiście jest to kalkulacja robiona na dziś wobec posiadanych informacji na temat kosztów pozyskiwania określonych technologii, jak również ewentualnych kosztów eksploatacji. Ale w każdym razie na pewno nie jest to informacja optymistyczna. Wykonaliśmy też analizę dotyczącą dostosowania mniejszych źródeł, na przykład do przepisów ochrony środowiska, które się dopiero tworzą. W zakresie na przykład, to się nazywa dyrektywy o spalaniu paliw w średnich źródłach, źródłach średniej wielkości. Tam w zakresie tej dyrektywy nie są może zbyt duże wzrosty. One dzisiaj sięgają no, kilku procent dosłownie, ale jednak mimo wszystko są to wzrosty. Bardziej optymistycznie można by patrzeć z punktu widzenia przystosowania się obecnych instalacji węglowych do technologii W zakresie średnich źródeł spalania na pewno instalacje duże przy tej kalkulacji kosztów, wzrostu kosztów, będą musiały dokonywać bardzo poważnych wyborów, łącznie z tym, żeby wykorzystać maksymalnie, optymalnie i efektywnie te nośniki energetyczne, przy których chciałyby pozostać.